Witam Was dzisiaj serdecznie. Czekam za chwileczkę na Rysia. Przyjechać ma. Pogoda dosyć w miarę dobra, nie jest aż za zimno. Około minus 14 stopni Celsjusza. Najważniejsze, żeby Siwek dał radę zapalić. Oho! Pierwsze co to stacyjkę mam zamarzniętą. Słuchajcie, nie jest ciekawie, bo stacyjka jest... Kluczyk nie chce się zapakować do stacyjki. Ale numer... O kurde, wszystko zamarzło. Nawet kranik zamarzł. Oho. Ja cię rypię. Tam do góry, ale... Ze stacyjką będę walczył, dobra? Jesteśmy dzisiaj na Long Lake'u w Illinois i zobaczymy, czy coś będzie brało. Hej. No i kura, Siwek wystartował, Ryś dojechał
Tak. Cześć, witam wszystkich po długiej przerwie.
i walimy na ryby. Na razie! Jesteśmy na miejscówce. Podejrzewam, że chyba znaleźliśmy, co Rysiek?
Chyba tak.
I teraz pytanie jest, trzeba uwiązać jakąś mormyszkę. Kontrola kolorów. Ha, ha, ha. Jaką one by tu lubiały? Ja to bym się skusił na coś takiego. O, z diamencikiem. Zaraz przywiążę. Do tego dam gumeczkę. Ale wszystko zamarza. Ja cię sunę. No. Jasny gwint, jak mi zimno w łapę, a tobie?
Nie, chyba też.
Zeszło troszeczkę, to wszystko tutaj rozstawić. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Musi być duża wilgoć w powietrzu, Rysiek.
No, czego?
Co?
Czego?
No, że tylko przy minus skóra 12 czy tam iluś 15 Celsjusza marzniemy. To musi być coś z wilgocią, wiesz? A ile odczuwalna dzisiaj jest?
Miało być dwa tylko na razie rano, a potem już miało się cieplej.
2 Fahrenheita, tak?
Tak.
Odczuwalna miała być 2 Fahrenheita. Aha, gdzie są moje gumeczki? Tutaj są. Okej. Trzeba założyć specjalną gumkę tym rybkom tutaj.
Nie ma nikogo, a wiesz co to oznacza, jak nie ma nikogo, Rysiek?
Tak.
Co?
Że będziemy sami i będziemy ryby.
<coughs> Ta, że kurwa są tak rewelacyjne brania, że aż hej.
O.
No kurczę, nie mam żadnej otwartej, nie mam. No dobra, trzeba nową paczuszkę zacząć. Gumeczki, takie o. I wio. Barbeć to na mieciku. Jaką mormychę żeś kura zastosował, co?
No.
Z tych specjalistycznych na pewno.
Ale co?
Mormychę.
Nie, ja mam starą założoną na ten. Na klimę, ja jeszcze tych nowych nie założyłem w ogóle.
To czemu?
Bo ryb nie widać.
To załóż i będzie widać. Troszeczkę ją przekrócę. Ajajajajaj, jak zimno. Nie lubię, nie lubię, jak jest tak zimno. Wolę, jak jest cieplej. No zaraz będzie gumeczka założona. Ciężko ją założyć w takim warunkach. Ok. I tak będzie wyglądał mój zestaw. Dobra, teraz jeszcze tylko sobie muszę wygrzebać gdzieś mój drucik. Kurka wodna tu jest, ok. Prawie jestem gotów. Prawie. Żebym się teraz tylko nie poplątał. Oho, już telefonizują się tu. Dobra, założymy to w uchwycik, już dziurka obmarzła. A jak? Dobra, zaraz wracam. A, i Rysiu złapał. <laughs> Zaraz ci się o kabelek zaplączę. Krapiś. No proszę.
Trafi.
Nie złapał Rysiu. Ja jeszcze się dobrze nie rozłożyłem, a Rysiek już łapie. Dasz mu jeszcze zapalić, czy jak?
No. Ale ma pyszczydło. Patrz, jakie ma duże pyszczydło.
Ma. Dobra, weź go wypuszczaj, bo on zamarznie. Poszedł.
No, starą miedziankę.
Okej. No.
To znowu tak założę, to założę pana Bitka, kurwa ten.
Ta, zakładaj tamto i wio.
To będzie dopiero rewelacja. To jeszcze, kurwa, już mądry, widzisz, jaki kolor.
Że co?
Ja był mądrym, jaki kolor wybrał.
Dobra, ja sobie też muszę przygotować sprzęt do cholery jasnej. Kura pierdzielę głupoty i...
Tu troszeczkę tego kabelka trzeba schować, bo z Green Bay'a to za dużo może być. Power. To ja mam tu powłączane, muszę sprawdzić. <clears throat> Trzeba to będzie zaraz poustawiać troszeczkę. Aha. Muszę się troszeczkę poustawiać z tym wszystkim. Background. Night fishing. Okay. System. Manual. Ok, zobaczmy, co my tu mamy. Szeroki kąt. Go angle sensitivity. No i co, zapuścimy zaraz do wody, tylko trzeba troszeczkę odmrozić dziureczkę. Do słoneczka jest w miarę ciepło. Na razie namiotu zamykał nie będę. Zobaczymy, co się będzie działo, jak zapuszczę.
Nie było coś dużego i poszło.
Schodzę w dół. Już jestem na dnie. Ja tu siebie też całkiem nie widzę, nie wiem dlaczego. O. Zobaczymy za chwileczkę, coś chyba już idzie. Piękny poranek, co? Świetny, świetny słoneczko, ślicznie wstaje.
Luty, koniec lutego. Lodu jest już grubo i długo, więc te ryby, one gdzieś za tlenem muszą iść, za jakimś pożywieniem, za tlenem. No nie wiem, ja ich tu nie będę szukał na tym jeziorku, bo nawet nie wiem gdzie. Przyjechaliśmy rekreacyjnie, tak? Siwek przywiózł wszystko. Zobaczymy. No może coś się jeszcze złapie. Tutaj wychodzi tak przeważnie, że godzina 8, nie? No coś tam jest przy dnie gdzieś. Jakiś mały okonek czy coś. Rybka umarzła.
Zestaw kamer ustawiony.
Oczywiście, oczywiście. Ale skrzeczy śnieg ładnie, co?
Krapi się, głodny się walnął i tyle.
Ty co robisz?
Rekreacyjnie bym sobie kawę nalał, można?
O, to kawy bym się też napił. Zaraz wyłączę kamerę w takim bądź razie.
O,
Ale jak słoneczko, troszeczkę słoneczko zaszło, Rysiek, już jest skóra chłodniej.
zimno jak diabli jest od razu.
No.
Nawet czuć po tych, po żyłce po tych.
Zasłoniłem się namiotem, ten lekki taki wiatereczek, delikatny. I jak słoneczko było, to a wylewasz, chłopie, zobacz, złoty.
A, bo to tak, wiesz, bo to one lubią kolor, wiesz, też czasami.
Ale nie chodzi, że wylewasz kawkę taką dobrą.
A to tyczkę już nie przesadzę.
No, ha, poczekaj, jak się będzie chciało pić.
<laughs> To do sklepu pojadę po kawkę.
Powącham. Amaretto dodane, amaretto. <laughs> Czuć w parce. Para jak idzie, to już od razu czuć.
Przejdź jeszcze po tych dziurach dalej gdzieś. Jedna sprawa, zawsze Rysiu pokazujemy fish findery, czyli sondy, wszystko. Siwka, namiot. Nigdy nie skoncentrowałem się na wiertle. Wiertło jest założone na uchwytach. Słuchajcie, spalinowe. Wiertło spalinowe. Aha, trochę oliwione już. Widzicie, tu jest zbiornik. Tu mamy włącznik on-off, czyli włączone, wyłączone. Od spodu dajemy ssanie. Jeżeli rano przyjeżdżamy lub po dłuższej przerwie, trzeba troszeczkę podpompować paliwka. I tu taki niebieski przycisk jest, to jest dekompresja. Wciskamy dekompresję, sprawdzamy, czy jest włączone i sznurkiem krótkie pociągnięcia do klatki piersiowej. Aha, ssanie mu trzeba już wyłączyć. Dekompresja i wiertło odpalone. I teraz tak, tu jest przycisk. Przyciskamy przycisk i nasze wiertło wierci. Zawsze wciskamy dekompresję. Oczywiście włącznik później wyłączamy. Tu jest akurat noga, czyli wiertło jest sześciocalowe z dwoma nożami tnącymi. Za chwileczkę wam pokażę, tylko niech się ustawi dobrze w uchwycie. Dwa noże tnące są, jeden nóż rozbijający. O, troszeczkę się pokruszył, przydałoby się go podostrzyć. Tak wygląda wiertło moje spalinowe. Tu jest skrzynia biegów. To wiertło już wykręciło milion dziur. Zakładamy zawsze po zakończonym wierceniu, zakładamy dekielek zabezpieczający. Kiedy przechodzimy, możemy zahaczyć czy bluzą, czy kurtką i o te bardzo ostre noże możemy uciąć, rozpruć sobie nasze ciuchy albo rękę. Ok, wracam, kura, zamykam namiot, bo jednak się robi troszeczkę chłodniej i włażę do kabiny. Słoneczko sobie wyciągnę. Co? Ryba jest? Co?
Czekaj na mnie.
O, czekać na rysie trzeba. No nic, zamknęliśmy namiot i łowimy w ukryciu, tak?
Tak.
Bo jednak kosteczki marzną.
Bo stare to będą marzły.
Oj, stary Rysiu, stary już się robimy, chłopy.
No niestety, no.
Lata lecą.
Ja podziwiam tych ludzi, co rozumiesz, na wiaderku i na kolanach.
Na wiaderku, nie?
Albo na kolanach.
Albo na kolanach, zgadza się. Słuchajcie, chciałem z tego miejsca pozdrowić Konrada z Częstochowy Medalika. Konrad, pozdrowienia masz ode mnie tutaj. No i jedno mam pytanie, Rysiek. Słuchaj, szykuje nam się z soboty na niedzielę nocka, chcemy pojechać na Green Bay na sieje w nocy.
Jak? No. Mhm.
I teraz bardzo bym was prosił, pod tym filmikiem tam na dole, napiszcie w komentarzach, czy warto to nagrywać, czy chcecie to oglądać, czy nie. Bo jeżeli nie chcecie oglądać, no to nie będę ja siebie męczył i was po raz kolejny. A jeżeli chcecie, no to tą wyprawę na sieje, na whitefish, Rysiek, nagramy. A będziemy troszeczkę stosować inną metodę. Nie tam żadne blaszki, tylko mormyszki z żywą rybką. I bardzo bym was prosił o jakiś komentarz, czy chcecie, czy nie chcecie, żeby to nagrać.
Bo to już było kilka filmów, także...
No właśnie. I nie chciałbym się powtarzać i nie chciałbym zanudzać. Także dajcie komentarz pod filmikiem na dole. A my tutaj sobie siedzimy i czekamy na tę jedną chwilę.
No i teraz zobaczymy, co tutaj wybrać z killerów.
Zobaczcie. Ale Rysiek, masz te cukierki, to kurczę, ja nie mam żadnych.
No.
Ja nie mam z tych to żadnych.
Będziemy się dzielić.
Ajajaj.
Tylko którą i jaką założyć.
Poczekaj. Jakie kurna cukiereczki kolorowe, zobaczcie. Wszystko wolframy.
Ty, a tu jest nawet na podwójnym haczyku taka malutka, patrz, o.
Ech. Jak oni to zrobili, to ja nie wiem.
I haczyk.
Było kilka więcej, Rysiek dni.
I tyle.
Ach.
Nie, o, co się dzieje,
Ale przywali.
Coś się oderwało.
Jest, mu przywalać, no. Ty nie widziałeś tego?
Za późno zauważyłem.
Stary, to ja już dużo wcześniej widziałem, że aż się zaplątał aż o tamten kabel. To jest strajbes. To jest strajbes.
Okoń.
Ale ładny okoń. Kurza broda, widzisz? Patrz, jaki kurna dżambusek. Jasny gwint, jakie one tu porosły. Pokaż gościa.
Ale gostek.
Ale oko nisko wyrosło.
No.
Ładny, dawaj tu go kura zaraz. Czekaj, nie wyciągaj mu jeszcze.
I na pana.
Delikatnie, żebyś sobie haczyka nie.
Jest.
Pokaż go jeszcze tak na chwileczkę. Ale śliczny. Patrz, jak mu mleko leci. A dotarła gotowe. Dobra, puszczaj łobuza. Niech idzie się rozmnażać. O tak, dupą w dziurę. A poszedł.
Proszę, parek z mleczkiem ładnie.
Ale miałem branie. Jasny gwint.
No widzisz.
No szkurza twarz, ale branie miałem. Zobacz.
Jest wysoko, poszła.
I siedzi ryba. Ale przypompował Rysiek. Jest następna tam przy dnie.
Ja też mam właśnie przy mojej burmysce.
Patrz, co jest. Yellow bass. Ha, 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 ha. Zmieniłem tylko mormychę.
Uciekaj. Robaczku złociutki.
I mi nie dziabnął, no.
O, wrócił do dna. Widziałem go, jak przypłynął do dna. Ale to są torpedy te Yellow Bells. Nawet nie zdążyłem kamery dobrze <laughs> włączyć.
Się kładzie na maszta.
Co kawkę? Daj ci przytrzymam kubeczek. Żebyś se nie rozlał na nóżkę. Dasz sobie radę? A ty. Boisz się, żebym ja się nie napił, ty cycku.
Nie no, przecież dla ciebie leję.
Ale słychać pięknie tą kawkę. Ajajajaj. Po raz kolejny z Amaretto. O. Już sobie wyłączę teraz kamerę, jak będę pił.
Ty chwal się jeszcze, że za amaretto to jeszcze będą pisać jaki rodzaj, jakie co, ile daje, jaką daje temperaturę ciała wewnątrz.
Na zewnątrz i od tyłu.
Tak.
No. A kurde, miałem branie. Fajnie, muszę wyrzucić. Są ryby, Urysiek. Skubana jak wysoko idzie.
Ja nie chcę właśnie.
Ciebie też, też.
No idzie zatem nas.
Całe stado jest. Żeby tak wysoko wyszła i nie chce. No chodź, malutka, chodź.
Patrz, i poszły. Jak szybko przylazły, tak szybko poszły. No jeszcze, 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 jeszcze coś chce iść. Jest.
Ale grucha lód. No co to za ryby są, że nie
No popatrz się, no. I na mało mi... Ale jak szybko.
doskakują. Masz?
Ale podbił.
A ja go mam. Zaraz zobaczymy, co to za ryby są. Patrz, co to są.
Jakie ładne okoniska, patrz.
Jakie dżambusy, chłopie. Zobacz, jaki dżambu. A ten, patrz, aż mu ikra z tyłu wychodzi.
No.
Uciekaj ty z tą ikrą na dół.
O!
No i Rysiek teraz ma następnego. To ja lecę.
Ale jakie stado tu podeszło, bycie, patrz.
No. To teraz ja szybko jadę na dół.
Tylko że
Ale będzie teraz Eldorado przez moment. Ale one nie chcą tak za bardzo brać.
one nie chcą właśnie na kolor ten pomarańczowy, co ja mam.
Jest ich od...
I już jest cała czerwona krecha.
No.
Ale przyciął.
Doskakują strasznie szybko.
Tak.
Nie chcą brać, Rysiek. Ale biorą.
Jak nie chcą brać? Jak branie za braniem jest tylko...
<laughs> Puścił. Puścił. Skubany puścił mi. Muszę gumeczkę szybko poprawić, bo ściągnąłem troszeczkę. I już zaraz pójdą. Już poszło ode mnie.
Ode mnie też poszły gdzieś na bok.
Takie fajne branka były. Ale na jakiej torpedzie tu wpadły?
No.
I to by było na tyle.
No i trzeba by chyba kolorek zmienić, bo one coś na pomarańczowy nie bardzo.
Teraz one na takiej torpedzie wpadają, że szok. No i nie ma ich.
No nie ma.
Poszły. Ty ich nie korciłeś i tyle. Ale jakie okonie, kura, duże, co?
To ale patrz, jak wpadły i moment gdzieś.
Chodzą całymi stadami wokoło, kura, gdzieś tutaj szukają.
Górki, no.
Za rybkami szukają. Chyba że one się teraz stosunkują już.
Nie.
No jak tej ikra wystawała, a tamten kura lał mlekiem.
To by nie brały.
Jo, jak nie.
Nie, w czasie godów nie biorą.
Jest ryba, jest ryba.
To jest tak samo, jakbyś ty w czasie godów chlebek se wziął i jada. <laughs>
Była przez moment u mnie. Jest koło mojej blaszki. Była, ale się zmyła. Była ryba, Rysiek.
No i jest taka sprawa, że niewiele zostało baterii w kamerze.
No.
Ryby nie bardzo już chcą brać. Parę okonków fajnych złapaliśmy. I tak asekuracyjnie chcieliśmy się pożegnać z wami, gdyby...
Tak, bo baterie coś słabo wytrzymują dzisiaj.
No wiesz, zimno, nie mam ładowarki.
Tak.
Wziąłem tylko 3 baterie i kończą się. Kończą się baterie i my się będziemy niedługo też kończyć.
Tak. Tak.
I słuchajcie, pytanie jest.
Napiszcie pod filmikiem, czy chcecie z Green Bay'a filmik.
Dokładnie, czy chcecie zobaczyć, napiszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć naszą następną podlodówkę na siei nagrywaną w nocy w namiocie.
Grochówkę, no grochówkę to chyba wiecie, jak wygląda.
O, fasolka będzie, to gwarantowane, na gorąco i dwa słowa, tak czy nie.
Fasoleczka, tak.
Serdecznie Was pozdrawiamy tu z Long Lake w Illinois, w USA.
Oho, z Long Lake.
No, pustego jeziora wydłubanego lokalnie.
Pustego jeziora już praktycznie. Tak jest.
Trzymajcie się
Hejka.
i najwyżej jak chcecie nas zobaczyć, to napiszecie, wtedy nagramy filmik i będzie co pokazać. A jeśli nie, no to dajemy sobie siana z podlodówką na razie i czekamy na otwartą wodę. Trzymajcie się i pozdrawiamy Was serdecznie.
Serdecznie, do końca marca.
Cześć.